Witajcie w filmie o trendy kolorach na sezon wiosna-lato 22. Długo zastanawiałam się, w jaki sposób w tym roku ugryźć ten temat, ponieważ kolory na zdjęciach i na pokazach różnią się tak bardzo, że nie wiedziałam, który rzeczywiście jest tym właściwy. Oczywiście wpływa na to bardzo wiele czynników, takich jak miejsce, w którym odbył się pokaz, oświetlenie, ale także sprzęt, czy też ustawienia sprzętu, którym były zarejestrowane dane pokazy, a nawet obróbka zdjęć, czy to, gdzie znajdował się fotograf, czy też kamerzysta w trakcie pokazu. Dlatego też postanowiłam posłużyć się nazwami z Pantone, czyli instytutu, który wyznacza trendy kolorystyczne i wskazuje, które odcienie będą modne. Dobierając zdjęcia, starałam się jak najlepiej dopasować je pod względem kolorystycznym do próbników z Pantone. I przy tych próbnikach wstawiłam dla Was także ich numery, tak abyście, jeśli będziecie mieli na to ochotę, sami sprawdzili dokładnie, jak dany próbnik wygląda. Zacznę od odcienia, które Pantone nazwał Spun Sugar, czyli jak Google mi przetłumaczyło, przędza cukru. Nie wiem, jak prawidłowo przetłumaczyć tę nazwę, dlatego jeśli wiecie, to proszę napiszcie w komentarzach, bardzo chętnie się dowiem. Natomiast wracając do tego odcienia, jest to odcień taki jasny, pastelowy, chłodny, dlatego świetnie sprawdzi się u takich typów urody jak jasna wiosna, jasne lato, czy też chłodne lato. Drugi odcień Pantone nazwał w tłumaczeniu na polski jezioro lodowcowe. I ten odcień jest naprawdę przepiękny, jest zimny, jest jasny, jest zgaszony, dlatego świetnie sprawdzi się u takich typów urody jak jasna wiosna, jasne lato, zimne lato, zimna zima, czy też zgaszone lato. Trzeci kolor, czyli Supersonic, to odcień, który zupełnie inaczej wygląda na zdjęciach z pokazu, a zupełnie inaczej na próbniku z Pantone. Dlatego też miałam niezłą zagadkę z tym, jakiej ten kolor wykazuje tak naprawdę cechy. A w zasadzie jakie ten kolor wykazuje tak naprawdę cechy. Ale biorąc pod uwagę zdjęcia z pokazów, powiedziałabym, że jest to odcień, który jest czysty, jest chłodny, dlatego świetnie sprawdzi się u takich typów urody jak czysta zima, czysta wiosna. Natomiast sugerując się także próbnikiem z Pantone, ten kolor świetnie sprawdziłby się także u takich typów urody jak chłodne lato czy też chłodna zima.
Czwarty odcień Pantone w tłumaczeniu na polski nazywał spadochroniarz. I ten odcień na próbniku wygląda zupełnie inaczej niż to, co możecie zobaczyć na zdjęciach czy na filmikach z pokazu. Tak czy inaczej, ten odcień jest ciemnym odcieniem, dlatego sprawdzi się na pewno u takich typów urody jak ciemna zima, ciemna jesień czy też chłodna zima. Kolejny odcień Pantone w tłumaczeniu na polskim nazwał portowy niebieski. Jeśli chodzi o ten odcień, to miałam tu problem z oceną jego temperatury. To znaczy, czasami jak patrzę na ten odcień, to mam wrażenie, że jest on ciepły, innym razem jak na niego patrzę, to mam wrażenie, że jest chłodny. Tak czy inaczej, ten odcień na pewno sprawdzi się u ciemnej zimy czy też ciemnej jesieni. Szósty odcień zwany na polski, ale nie tylko, to kaskada i najprawdopodobniej Pantone miał tu na myśli kaskadę małych wodospadów. I powiem Wam szczerze, że kiedy patrzę na ten kolor, to natychmiast przypominają mi się jeziora Plitwickie. I ten odcień jest naprawdę piękny i sprawdzi się świetnie u takich typów urody jak jasna wiosna, jasne lato czy też chłodne lato. Dwa kolejne odcienie są bardzo, ale to bardzo podobne do siebie i mam wrażenie, że różnią się może one jedynie delikatnie temperaturą. Tak czy inaczej, pierwszy z nich, nazwany przez Pantone jako jasny zielony, w tłumaczeniu oczywiście na polski, mam wrażenie, że jest delikatnie cieplejszy, ale oczywiście mogę się mylić. Tak czy inaczej, ten kolor świetnie będzie pasował do takich typów urody jak jasna wiosna, jasne lato, czy też zgaszone lato. Drugi odcień zwany przez Pantone bazylią. No cóż, mam wrażenie, że jest trochę inny niż liście mojej bazylii, ale to może moja bazylia ma takie liście. Ten odcień wydaje mi się troszeczkę chłodniejszy od poprzedniego, natomiast także sprawdzi się świetnie u takich typów urody jak jasna wiosna, jasne lato i zgaszone lato. Dziewiąty odcień w tłumaczeniu na polski to kruche, delikatne kiełki.
Kiedy oglądałam pokazy, to powiem Wam szczerze, że odebrałam ten kolor jako taki fluorescencyjny, zielony, wpadający w żółty. Natomiast patrząc na zdjęcie i patrząc na próbnik z Pantone, mam wrażenie, że ten odcień jest zupełnie inny, a do tego, jeśli dobrze odbieram, to jest to odcień ciepły. Chociaż czasami mam wrażenie, że może się jednak mylę. Ale jeśli rzeczywiście dobrze odbieram temperaturę tego odcienia i jest to odcień ciepły, to będzie świetnie pasował do takich typów urody jak ciepła wiosna, ale też ciepła jesień, a do tego jasna wiosna. Drugi raz pojawiły się dwa zbliżone do siebie odcienie, które w momencie, kiedy ustawimy obok siebie, to widzimy, że jednak jest między nimi różnica i ta różnica dotyczy temperatury, bo jeden z nich jest cieplejszy, drugi chłodniejszy. I właśnie pierwszy z nich, ten chłodniejszy, został nazwany jako potpourri. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Natomiast jak sprawdzałam, co to oznacza, to znalazłam takie tłumaczenie, że są to płatki kwiatów wymieszane z przyprawami, które mają nadać zapach ubraniom czy też w szafach. I ten odcień jest bardzo piękny, ponieważ jest oczywiście jasny, pastelowy, chłodniejszy, dlatego też świetnie sprawdzi się u takich typów urody jak jasna wiosna, jasne lato, chłodne lato, czy też zgaszone lato. Drugi odcień różu, tak jak Wam wspomniałam, mam wrażenie, że jest cieplejszy i ten odcień został nazwany jako pajęczy róż lub też w tłumaczeniu na polski jako różowe babie lato. I ten róż jest także piękny, oczywiście odrobinę cieplejszy niż poprzedni, dlatego też świetnie sprawdzi się u takich typów urody jak jasna wiosna, jasne lato, a jeżeli rzeczywiście on jest cieplejszy, ma tą cieplejszą temperaturę, to może także fajnie sprawdzić się u ciepłej wiosny. 12. odcień w tłumaczeniu na język polski to guma balonowa i według Pantone ten odcień ma przyciągać wzrok, z czym oczywiście się zgodzę, ale także ma wysyłać informacje o pozytywności, zabawie. Nie jestem pewna co do koloru, a w zasadzie temperatury tego odcienia. Jeśli dobrze widzę, to jest to odcień chłodny, dlatego to świetnie sprawdzi się u jasnej wiosny, ale także u chłodnego lata czy chłodnej zimy.
13. odcień w tłumaczeniu na polski to insynuacja. I ten odcień jest taki piękny, żywy, nasycony, a według Pantone ma wysyłać wiadomości kuszące. Jeśli chodzi o sam ten odcień, jest on czysty, dlatego świetnie sprawdzi się u takich typów urody jak czysta wiosna, czysta zima, ciemna zima, czy też chłodna zima. Kolejny odcień to Dalia, który jest pięknym, intensywnym odcieniem. I niestety, jeśli chodzi o próbnik Pantone i to, co widzicie na zdjęciach, kompletnie się nie pokrywa. Natomiast to, co na 100% mogę powiedzieć, to czy jeden, czy drugi odcień. Jest to odcień ciemny, ale też czysty, dlatego świetnie sprawdzi się u takich typów urody jak czysta zima, czysta wiosna, ciemna zima, czy też chłodna zima. 15. odcień to kwiat orchidei. Jest to piękny, jasny, pastelowy odcień, który jest trochę podobny do tych odcieni, o których już Wam wspomniałam, jeśli chodzi o te jasne, pastelowe róże. I ten odcień tak samo świetnie sprawdzi się u jasnej wiosny, jasnego lata, czy też chłodnego lata. 16. odcień w tłumaczeniu na polski to narcyz, czy też żonkil, czyli kwiat, który w tym momencie jest bardzo na czasie, jeśli chodzi o przyrodę. Jeśli chodzi o ten odcień, to jest to odcień ciepły, ale także czysty, dlatego świetnie sprawdzi się u takich typów urody jak ciepła wiosna, ciepła jesień, czy też czysta wiosna. Kolejny odcień żółtego nazwany jest popcorn. I ten odcień znowu, ze względu na to, co widzę na zdjęciach z wybiegu, sprawia, że nie jestem w stanie ocenić jego temperatury, ale także i nasycenia, dlatego też najbezpieczniej będzie, jeśli powiem, że ten odcień pasuje do takich typów urody jak jasna wiosna i jasne lato.
18. odcień to Poinciana, czyli czysty, ciepły odcień czerwieni, którego na pewno nie da się nie zauważyć. I ten odcień świetnie się sprawdził u takich typów urody jak czysta zima, ciemna zima, ciemna jesień, ale też ciepła jesień. Kolejny odcień to połączenie czerwieni z pomarańczą, które w tłumaczeniu na polskim zostało nazwane jako róża koralowa. I ten odcień, jak już sama nazwa mówi, jest odcieniem ciepłym. Dlatego też świetnie sprawdzi się u ciepłej jesieni i u ciemnej jesieni. 20. odcień to sudański brąz, który jest odcieniem ciepłym i zgaszonym. Dlatego świetnie sprawdzi się u wszystkich typów jesieni, czyli u jesieni zgaszonej, u jesieni ciepłej i jesieni ciemnej. Kolejny modny odcień z grupy brązów to Coca Mocca, czyli ciemny, zgaszony, ciepły odcień, który świetnie będzie pasował do takich typów urody jak ciemna jesień, ciepła jesień i zgaszona jesień. Inny trendy odcień brązu to Coffee Quartz. I tu znowu nie jestem pewna temperatury tego odcienia, ale na pewno będzie on pasował do takich typów urody jak zgaszona jesień, ciemna jesień, a jeżeli rzeczywiście jest to ciepły kolor, to będzie także pasował do ciepłej jesieni. Nie wiem, czy lubicie hummus. Ja bardzo lubię hummus, a nawet uwielbiam. I właśnie jeden z trendy odcieni na ten sezon będzie nazywał się hummus, a w zasadzie nazywa się hummus. I ten odcień będzie pasował do takich typów urody jak jasna wiosna, jasne lato, ale też zgaszone lato.
Jeśli chodzi o klasyczne odcienie, to w tym sezonie trendy będzie śnieżna biel. Natomiast drugim takim kolorem trendy będzie nazwany przez Pantone idealnie blady. Natomiast dla osób, które lubują się w szarościach, trendy w tym sezonie będzie odcień nazwany północną kropelką, czyli taki blado-szary, oraz odcień makowy, czyli odcień ziaren maku. Opowiedziałam Wam w tym filmiku o wszystkich trendy kolorach, które pojawiły się na wybiegach. Do tego w sumie wyszło aż 27 odcieni. I tak naprawdę przez to, że powiedziałam Wam przy każdym z tych prawie odcieni, do którego typu urody on pasuje, to jeśli wiecie, jakim jesteście typem urody, to możecie sobie po prostu ściągnąć te próbniki na telefon ze strony Pantone i chodzić z tymi próbnikami na zakupy. Dzięki temu będziecie mogły sprawdzać, czy dany kolor wpisuje się w Wasz typ kolorystyczny. To już wszystko odnośnie trendy kolorów na sezon wiosna-lato 22. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i że będzie albo jest pomocny. Jeśli tak, to oczywiście łapka w górę i subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, które będą się jeszcze pojawiać. Natomiast teraz zachęcam Was do zajrzenia jeszcze na mój Instagram i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmiku.